Dzień dobry, a z nami pan Michał, który w ekspresowym tempie dopiął swego i wygrał.
Dzień dobry.
Jak się zaczęła ta historia? Kiedy pan się w pełni zmobilizował, żeby coś z tym tematem zrobić? Co przeważyło?
Zmobilizowała to mnie jak zwykle kto? Żona, <laughs> tak.
Żona! <laughs>
Która dba o budżet domowy i powiedziała, no co ci zależy, spróbuj. No i, ale wymagało to ode mnie, ponieważ kredyt, który brałem, jeszcze brałem jako kawaler, więc wszystkie dokumenty były na moje nazwisko, więc no, musiałem pójść do banku, wykopać umowę, której oczywiście nie mogłem znaleźć, ale szczerze powiem, że bank nie robił żadnych problemów i kopię umowy mi przygotował, wysłał, a także całą listę tych wpłat, które dokonałem od początku kredytu, życia kredytu.
Oczywiście. Wiele lat pan spłacał?
No piętnaście, tak na, od dwa tysiące szóstego, siódmego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
piętnaście lat. Mhm. I nie tylko pan w pewnym momencie był obciążony, ale też i małżonka, która trochę popchnęła w dobrą stronę.
No, w pewnym sensie tak, oczywiście.
I jak pan trafił na społeczność Życie Bez Kredytu?
No, przez internet jednak, pomimo że szukałem poleceń wśród prawników znajomych, bo mam takich dużo, no to jednak każdy mi powiedział, słuchaj, są,
Na tym się trzeba znać.
na tym się trzeba znać i, i są po prostu specjalizacje.
Konkretnie.
Jak w każdej branży specjalizacja pomaga i przyspieszy ten proces, więc no, ja nikogo nie znałem, szczerze powiem, to nie, nie znałem w ogóle nikogo, kto znał pozew, więc byłem zdany na internet i pogooglowałem i poszukałem i tu muszę przyznać, no, że jak gdyby ta fraza życie bez kredytu <laughs> zaczęła się dosyć często przewijać i na początku nie za bardzo wiedziałem, czy to jest nazwa kancelarii, czy to jest jakaś społeczność, no ale Z B K, Z B K yy, i się yy, umówiłem tak, chyba na rozmowę telefoniczną dokładnie.
Mhm. I się panu mówił. Mhm. I czego się pan spodziewał i co pana pozytywnie zaskoczyło w całej tej, jak już pan wszedł w proces?
No, pozytywnie mnie zaskoczyło to, że tak naprawdę sprowadziło się to do pełnomocnictwa i jednego pisma, które ja musiałem jeszcze skierować do banku. Natomiast po tym pełnomocnictwie No, moja, jak to pani pięknie <laughs> na początku powiedziała, walka się już zakończyła, a tylko byłem jej obserwatorem i kancelaria, muszę powiedzieć, że no nie wiem, tylko mnie informowała, poinformowała mnie o tym, co będzie, o terminie rozprawy, który został wyznaczony.
Mhm. Zrobiła wszystko, co zrobić mogła.
No i musiałem się zjawić i pojawić na tę rozprawę, co pewnie może nawet też nie jest obowiązkowe, ale wydawało nam się, że ponieważ nie mamy nic do ukrycia, ani jak gdyby występuje w słusznej sprawie, nie ma się czego bać i trzeba się stawić. Także takie były to podpisanie pełnomocnictwa,
Mhm. I trochę trzeba było poczekać.
data, tak,
Na początku usłyszał Pan pewnie około trzech czterech lat.
tak, no tak się tego spodziewałem.
No właśnie. A trwało to?
No trwało to dziewięć miesięcy, ale
I to jest fenomen. I to też pokazuje, że to nie zawsze jest, bo mieliśmy też takich gości, którzy walczyli przez osiem lat. Pana y, przykład pokazuje, że nie ma reguły i że to może trwać naprawdę bardzo krótko i skończyć się w jedyny słuszny sposób, czyli wygraną.
no i to, tak, bo to się jeszcze skończyło y, prawomocnym wyrokiem y, z uwagi na to, że bank ani nie stawił się na sprawę, czy też pełnomocnicy banku nie zjawili się na sprawę, no i też nie odwołali się. No więc siłą rzeczy po dwóch tygodniach od rozprawy wyrok się uprawomocnił i pozostała już no, dosyć prosta egzekucja, co w przypadku banku to jak gdyby banki nie uciekają już od wyroków i zwracają zasądzone kwoty.
Uprawomocnił, jasne. I pan już wszystko dostał na konto.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, tak, tak. To, to, to już była naprawdę formalność i bardzo...
Sprawa jest definitywnie zamknięta.
No, na, na ten moment tak. Niedawno, co prawda, dostałem jakiś takiego straszaka i wezwanie do zapłaty za używanie kapitału, ale jakoś tak się na razie tym nie przejmuję, bo no, nie słyszałem jeszcze, żeby ktoś musiał zwrócić coś bankowi po wygranej sprawie już. Także no, sprawa będzie prawdopodobnie w toku, bo to na razie jest tylko takie pismo, nawet nie procesowe, przedprocesowe, ale szczerze mówiąc tak nie obawiam się specjalnie.
Jest pan już szczęśliwym i spokojnym wygranym i byłym frankowiczem.
Tak. I byłem frankowiczem.
<laughs> Gratuluję. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również i nie lękajcie się.
<laughs>